Będziemy przygotowywać spektakl pod tytułem Cyberiada.
Powołamy tyle, ile jest osób, tyle światów. Każdy z was będzie odpowiedzialny za swój kawałek.
Zadaniem jakby tej rozmowy i tego spotkania dzisiaj pierwszego, bo jeszcze się pewnie z dwa razy u mnie pojawicie w kolejnych turach, będzie jakby wymyślenie wam tematów do waszych etiud.
Mam jedną własną scenkę. Jestem z przyszłości, z roku 2114. Pokazuje, że wszystko w przyszłości będzie możliwe. Zmienianie płci, zmieniać formy, na przykład stać się gazem, powietrzem.
Zobaczymy, to będzie prototyp, dobra?
Będzie scenka mówiąca o, jakby to powiedzieć, o skazańcu, tak? To będzie scena sądu pokazująca, że ktoś został skazany za tak naprawdę odmienną opinię niż inni ludzie. Czyli to będzie taki jakby kolektyw, prawda? I wyłamanie się z tego kolektywu będzie równe wygnaniu, tak jakby ze społeczności.
Teraz jestem na scenografii, rok temu byłam w grupie aktorskiej. Lubię coś robić, o. A na aktorskiej to jest wiadomo, że jedna grupa robi, a druga czeka albo coś. A ja lubię cały czas coś robić.
W domu przyszłości ciągle jest sobota. Milczenie Lepiej to Photoshop.
Ja jestem naprawdę w grupie muzycznej. Chodziliśmy po Krakowie i szukaliśmy dźwięków. Utworzyliśmy chyba dwa utwory, z czego w jednym ja grałam na perkusji amatorsko, a siostra na pianinie.
Uwaga, raz, dwa, trzy! I co z tego? I co z tego?
I co z tego? Cybernetyczny świat. Cybernetyczny świat. Cybernetyczny świat.
Tak jest, wytarłeś się. Tak jest.
Pewnie Państwo nie rozumiecie, co się właśnie stało.
No właśnie, a stało się coś niesamowitego. Ja pomyślałem, a mi się zjawiło, no. No.
Pomyślałem, że chcę ręcznik i od razu go dostałem.
I od razu go dostałem. Taki jestem super, nie?
Taki jestem wspaniały, to cały ja!
No dokładnie o to chodzi. Dokładnie o to chodzi. Wy tak sobie odbieracie bardzo często te możliwości. Tak się niechętnie tutaj z tymi swoimi możliwościami wychylacie. Tak nie ufacie, że możecie. A potem się okazuje, że to wszystko jest. No tylko trzeba po prostu dać temu szansę.
Dla mnie bardzo ciekawa alternatywa spędzenia czasu i pozwala też kreatywnie myśleć, co jest bardzo pozytywne.
W tym roku na projekcie Lato w Teatrze postaramy się poruszyć temat przyszłości. Jak będzie wyglądał świat za 100 lat? Czy za nas będą rządziły roboty? A może po prostu będziemy żyli w zupełnie zautomatyzowanym świecie, gdzie technika będzie w służbie człowieka? A może rasa ludzka całkowicie wyginie? Na te i inne pytania postaramy się odpowiedzieć w naszym spektaklu pod tytułem Cyberiada w 40 światów dookoła jutra. Zapraszamy!